Labirynt myśli. Chciała już zatopić się w swoich rozmyślaniach, analizach, próbach zrozumienia tego, co ją spotkało. Ach, jak dobrze byłoby zrozumieć, dlaczego tak postąpił, dlaczego w taki sposób do niej mówił. Rozpoczęła więc wędrówkę w labiryncie swoich myśli, które zmieniały się w zależności od miejsca zakrętu, postoju, ślepej uliczki. Niezwykle się starała, żeby zrozumieć. Snuła więc swoją historię, swoją historię jego życia. Na pewno miał nieszczęśliwe dzieciństwo. Może przeżył traumę, a może jest narcyzem. Tyle podcastów wysłuchała na ten temat. Wszystko się zgadza. Ale kolejny zaułek labiryntu i kolejna myśl. Nie, on nie jest taki zły. To moja wina. Gdybym mniej wymagała, na pewno by się dla mnie zmienił. Nie mogę pozwolić na to, by mnie opuścił. Nie mogę przecież bez niego żyć. Tylko on, co inni powiedzą. Znowu mi się nie udało, zrobię wszystko, żeby z nim być. I szła coraz dalej, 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 aż w końcu nie wiedziała, gdzie jest, kim jest i dokąd idzie. Wtedy olśniła ją myśl. Punkt wyjścia jest zawsze w miejscu, w którym jesteś. Zatrzymała się, rozejrzała uważnie i w końcu dostrzegła siebie i zapłakała. Były to łzy szczęścia, ponieważ tak długo szukała czegoś, co miała zawsze przy sobie.